Dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj po ponad 4 latach po raz pierwszy otworzę falownik i zobaczymy, w jakim stanie jest, jak się zakurzył. W tym momencie mam ustawione kamery, że można było filmować to z kilku perspektyw. Zaczynamy od wyłączenia prądu. Wyłączamy też panele na górze. Weź skieruj ten. O Jezus. Skieruj na dół. Mamy troszkę okurzone przestrzeń. Tutaj są wentylatory. Miejsce od wentylatorów. Widać, że lekko wymagają odkurzenia. Jeżeli chodzi o styki, są poprawne. No i jeżeli chodzi o falownik, od góry ukurzony. Pierwsza rzecz. Wentylatory, najważniejsze. Tutaj mamy dwa. Musimy je dokładnie wyczyścić i sprawdzić, bo one tak naprawdę robią nam całą robotę.
I chłodzenie. Tutaj mamy główne wejście i też bardzo ważne jest, żeby tutaj było czyste i powietrze mogło swobodnie chłodzić cały falownik. Naszło, nie?
Tak.
Otworzymy przód jeszcze. I teraz otworzymy przód, zobaczymy, jak sytuacja wygląda tutaj z przodu falownika. Kondensatory, one są najważniejsze. Widzimy, że układ nie jest zakurzony. Kolejne chłodzenie, warto sprawdzić. Panel, nie ma śladów przypaleń. Tu mamy uszczelkę gumową, ona jest cała, niepopękana, także spokojnie możemy to montować.
No w miarę.
Dobra, poradziłem sobie. Teraz przed nami pierwsze uruchomienie.
Tyle roboczo godzin falownik pracował. Wchodzimy w serwis i sprawdzimy wentylatory. Także tyle, jeżeli chodzi o konserwację i oglądanie falownika po 4 latach w środku. Był mocno zakurzony, jeżeli chodzi o system chłodzenia. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.